Hej, hej, dzień dobry na macie. Zapraszam na poranne budzenie ciała z jogą i z noją. Jeszcze się tu Cezar kręci, mam nadzieję, że nam pozwolą. Stajemy sobie na początku maty. Ściągamy łopatki. Wyciągamy całe ciało. Zamykamy sobie oczy. Bierzemy głęboki, długi wdech. I robimy długi, spokojny wydech. Uginamy lekko kolana i okrężnym ruchem wędrujemy ramionami do sufitu, ściągamy łopatki. Dłonie ciągną jak najwyżej. I wydech, dłonie wędrują za plecy, łączą się za plecami w koszyczek i odciągamy dłonie jak najbardziej od ciała. Możemy tutaj dodać lekkie skręty, ugiąć raz prawe kolano, raz lewe. Zobaczyć, co się dzieje. Fajnie powyginać to ciało, poskręcać. I rozplątujemy dłonie, kładziemy na lędźwiach i wypychamy miednicę jak najbardziej do przodu. Łokcie jak najbliżej siebie. Mocne wygięcie pleców, mocno ściągnięte łopatki. I wracamy do pionu. Wdech, ramiona do góry. Ściągnięte łopatki, dłonie ciągną do sufitu. Łapiemy prawą dłonią lewy nadgarstek. I wyginamy się w prawą stronę. Wypychamy mocno lewe biodro w lewo. Super wygięcie, super naciąganie całej lewej strony ciała. I wdech, ramiona do góry. I to samo w drugą, lewa dłoń łapie prawy nadgarstek. I wyginam się w lewą stronę. Prawe biodro mocno pcha w prawo. I wdech, ramiona do góry. Wyciągamy wszystko do sufitu. Uginamy kolana i opadamy przed siebie. I tutaj przełoż-, przekładamy nasze dłonie jak najbardziej w lewą stronę, po lewej stronie od naszych stóp. I to samo w prawą stronę. Jezu, przepraszam za hałasy Cezara tam. Stuka pazurkami. I wracamy do centrum. Prawa dłoń zostaje po, przed prawą stopą. Uginamy prawe kolano, lewe proste, lewa dłoń ciągnie do sufitu. Jak mamy ochotę, zaplatamy ją za plecami i lewą dłonią szukamy prawego uda. Jak to jest za intensywne, zostajemy z dłonią do sufitu. I zamieniamy dłonie. Lewa dłoń wędruje przed lewą stopę, uginamy lewe kolano, prawe proste i prawe ramię ciągnie do sufitu. I tak jak poprzednio możemy zapleść prawe ramię za plecami i poszukać prawą dłonią lewego uda. Albo zostać z dłonią do sufitu.
I wędrujemy dłonią przed nasze stopy. Tutaj jeszcze jeden oddech możemy złapać na chwilkę dłońmi nasze łokcie. Dłonie spuści-, głowę spuścić zupełnie luźno pomiędzy ramionami. Głęboki oddech. I wypuszczamy dłonie na matę. Prawa noga do tyłu, lewa noga do tyłu. I jesteśmy w psie z głową w dół. I tutaj uginamy raz prawe kolano, raz lewe. Patrzymy pod prawym ramieniem na sufit. Pod lewym przerzucamy miednicę. Proszę, Cezar robi prawie psa z głową w górę. Oddychamy. I prawa noga do góry, wdech. Uginamy ją w kolanie i otwieramy miednicę. Przerzucamy prawą stopę jak najdalej za plecy. I prawa noga wędruje pomiędzy dłońmi, bliżej prawej dłoni. Łapiemy tutaj równowagę, dajmy sobie chwilę, żeby dobrze się ustawić w tej pozycji. I wdech, ramiona do góry, wyciągamy wszystko do góry, prostujemy nogi. I wydech, opadamy. Wdech do góry. I wydech, opadamy. Wdech do góry. I wydech, opadamy. Wdech do góry i teraz jak będziemy opadać, dodamy sobie skręt w prawo. Opadamy skręt w prawo, ramiona na boki. I znowu wdech do góry. I wydech, opadamy do skrętu w prawo. Wdech do góry. I wydech, opadamy do skrętu w prawo. Wdech do góry. I przechodzimy do wojownika drugiego. Prawa stopa patrzy na, patrzymy palcami na początek maty. Lewa stopa lekko pod kątem. Prawe kolano ugięte, lewe proste, ramiona na boki. I jesteśmy w wojowniku. Pobujajmy się tu z prawej na lewą. Pozwólmy sobie tej pozycji falować trochę. I wdech, ramiona do góry, prostujemy nogi, wyciągamy dłonie do sufitu. I wydech. Zjeżdżamy naszą lewą dłonią po naszej lewej nodze. Nakrywamy się prawym ramieniem. I wydech, odbijamy. Uginamy prawe kolano, dłonie wędrują na matę. I prawa noga wędruje do deseczki. Zostajemy tu trzy, dwa, jeden. Czaturanga w dół. Pies głową w górę. Wdech. I pies głową w dół. I w psie przechodzimy maksymalnie na palce stóp, wdech i wydech. Opadamy na pięty. Palce wdech i wydech na pięty. Palce wdech i wydech na pięty.
I lewa noga do góry, wdech. Wyciągamy maksymalnie, zginamy ją w kolanie i przerzucamy za naszą pupę, za plecy. Otwieramy miednicę. I ląduje lewa stopa pomiędzy naszymi dłońmi, bliżej lewej dłoni. Dajmy sobie tutaj chwilkę, żeby złapać dobry balans. Jeżeli trzeba, rozszerzmy troszeczkę rozstaw nóg, wtedy jest łatwiej utrzymać równowagę. I jak będziecie gotowi, wdech, ramiona do góry, prostujemy nogi, wyciągamy wszystko do sufitu i wydech, opadamy. Wdech do góry i wydech, opadamy. Wdech do góry i wydech, opadamy. Wdech do góry i dodamy sobie skręt w lewo. I wydech, skręt w lewo, ramiona na boki. Wdech do góry i wydech, opadamy, ramiona na boki, skręt w lewo. I jeszcze raz wdech do góry i wydech, skręt w lewo. Wdech do góry i wydech. Przechodzimy do wojownika drugiego. Lewa stopa patrzy na początek maty, prawa lekko pod kątem. Lewe kolano ugięte, prawe proste, ramiona na boki. I jesteśmy w wojowniku. Pobujajmy się tutaj troszkę. Przyjemnie jest w tej pozycji tak troszkę pofalować. Nie trzeba jej zawsze sztywno trzymać. I wdech, prostujemy nogi, ramiona do góry. I wydech, prawa dłoń zjeżdża po naszej prawej nodze. Nakrywamy się lewym ramieniem. I wydech, dłonie na matę. Po obu stronach naszej nogi, która jest z przodu. Przenosimy lewą nogę do tyłu. Jesteśmy w deseczce. Uginamy raz prawą, raz lewą. Prawa dłoń na środek maty. I przerzucamy lewą nogę za plecy. Wypychamy biodra do góry. Lewe ramię swobodnie opada. Bardzo przyjemna pozycja. Zostańmy w niej chwilkę. Pooddychajmy. Poszukajcie w tej pozycji dobrego układu. Ona wtedy naprawdę nie jest, nie jest wysiłkowa. Jak się tylko znajdzie dobre ustawienie dla Was samych. I wracamy lewą dłonią na matę, lewą stopą, lewa dłoń na środek maty i przerzucamy prawą nogę za plecy. Wypychamy biodro, prawe ramię luźno opada. Pomaga nam otwierać klatkę swoim ciężarem. I tak jak poprzednio, zostańmy sobie w tej pozycji, poszukajcie w niej dobrego układu dla swojego ciała. Tak, żeby Wam było wygodnie, żeby był balans, żeby się dobrze oddychało.
I wracamy dłońmi na matę. Jesteśmy w deseczce. Opadamy całym ciałem na matę. Dłonie w koszyczek za plecami. Odciągamy koszyczek od pupy. Jak najdalej od ciała. Pobujajmy się z prawej na lewą. Górną częścią ciała. Zobaczmy, co tu się dzieje. Głęboki oddech. I rozplątujemy dłonie. Kładziemy dłonie po obu stronach naszej klatki piersiowej. Odpychamy się od maty. Kolana na szerokość maty. Opadamy pupą na pięty. I luźno opadamy całym ciałem na matę. Wszystko puszczamy super luźno. Długie, spokojny oddech. I zostańcie sobie tutaj ile chcecie, ile potrzebujecie. Możecie też sobie przejść do szawasany, położyć się na plecach, chwilkę pooddychać, jeszcze się porelaksować. A ja dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Cześć, cześć.